Witam Was wszystkich ponownie na moim kanale, witam moich subskrybentów, witam osoby nowe, które tutaj zawitały, witam także hejterów. Bardzo często dostaję od Was pytanie: Patryk, ile razy w tygodniu trenować, żeby to wszystko miało ręce i nogi, żeby to było optymalne? Żeby nie trenować za dużo, a nie trenować za mało. Ja Wam powiem tak, każdy jest inny, ale ja postaram się odpowiedzieć na podstawie swojego 20-letniego doświadczenia. Ja mam 20 lat doświadczenia w kulturystyce i tą sylwetkę, którą zbudowałem, zbudowałem ją w sposób naturalny. Także ja już jestem na limicie genetycznym, nie potrzebuję już rozwijać tej sylwetki, to po pierwsze. Po drugie, nawet nie mógłbym już jej rozwinąć, ponieważ ona już jest maksymalnie rozrośnięta w granicach limitu genetycznego. Nie mam zamiaru używania środków dopingujących, a więc ta sylwetka będzie wyglądać tak jak teraz. Staram się jedynie poprawić gęstość mięśnia i jakość tego mięśnia. No, staram się poprawić tą sylwetkę trochę jakościowo, ale już wielkościowo oczywiście nic tutaj się nie da zrobić, ale żebyście mnie źle nie zrozumieli, jestem bardzo, bardzo zadowolony z tej sylwetki. Ale tak, za czym zacznę mówić o treningu? Kawusia, pyszna. Moim zdaniem w okresie budowania masy mięśniowej, uwaga, w okresie budowania masy mięśniowej, trening siłowy, ciężki trening siłowy 4 razy w tygodniu, moim zdaniem to jest optymalne. To jest optymalne. I jeżeli wykonasz, ja tutaj mówię o treningu typu split, jeżeli wykonasz trening siłowy 4 razy w tygodniu, sumiennie, bardzo ciężki trening, który przede wszystkim będziesz bazował na dużych obciążeniach, bo tylko i wyłącznie w ten sposób możesz zbudować masę mięśniową, bazując na dużych obciążeniach, to 4 razy w tygodniu będzie to optymalne. Po treningu możesz wykonać cardio. Cardio ma zasadność, jeżeli chodzi o budowanie masy mięśniowej, ma zasadność po treningu. A więc cardio fajnie jest zrobić po treningu, w czasie budowania masy mięśniowej. W jakim celu? A to w takim celu, żeby napędzić metabolizm, żeby tego jedzenia w ciebie weszło więcej. Ponieważ wiadomo, że jak zjesz więcej dobrej jakości jedzenia, to masz szybszą regenerację, masz więcej składników, minerałów, wiadomo, że sylwetka się rozwija szybciej, lepiej. Oczywiście nie mówię tutaj o jedzeniu przetworzonym i ładowaniu w siebie fast foodów, tak? Mam tutaj na myśli jedzenie nieprzetworzone, produkty nieprzetworzone i mam tutaj na myśli dietę zbilansowaną, bardzo zdrową dietę. I dlatego cardio ma zasadność, jeżeli chodzi o budowanie masy mięśniowej. Cardio nie ma takiej zasadności, jeżeli chodzi o redukcję. I tutaj Wam powiem tak, na redukcji sprawa wygląda troszeczkę inaczej. Kiedy na masie, kiedy w okresie masowym polecam robić 4 ciężkie treningi, naprawdę ciężkie treningi na dużych obciążeniach, na redukcji Te obciążenia już nie będą takie duże, ale jestem za tym, żeby nawet trenować codziennie. Można zrobić trening codziennie, ale jeszcze lepszym rozwiązaniem będzie 4 razy trening siłowy, oczywiście nie taki ciężki jak w okresie masowym, a to z tego względu, że w okresie masowym masz więcej kalorii, a więc możesz sobie pozwolić na więcej. Gdybyś robił tak samo ciężki trening w okresie redukcyjnym, jak robiłeś w okresie masowym, to skończyłoby się to kontuzją raz, dwa, że nie miałbyś na nic siły, ta regeneracja nie byłaby taka, z tego względu, że jedzenia jest mniej, wszystkiego po prostu tych składników, minerałów, wszystkiego jest mniej, a więc regeneracja jest słabsza i nie jest zalecane robienie tak ciężkiego treningu, jaki robiłeś w okresie budowania sylwetki. Dlatego uważam, z mojego punktu widzenia, tutaj możecie się z tym nie zgadzać, że trening w okresie redukcyjnym musi być na mniejszym obciążeniu, nawet na obciążeniu 60%, a więc musisz z tego obciążenia jak najszybciej zejść. Druga sprawa, bardzo zalecam tutaj interwały, ale tylko i wyłącznie w dni nietreningowe, żeby już nie zwiększać tego deficytu, prawda? Bo i tak ty jesteś na deficycie z diety. To już nie zwiększać tego deficytu, trening powiedzmy weźmie 500 kalorii, w moim przypadku tak jest, że na redukcji ustawiam sobie dietę albo na równo, albo na minus 200 kalorii. Plus trening weźmie mi z 500 kalorii, to po co miałbym robić jeszcze po treningu cardio bądź interwały po treningu? Wolę sobie zrobić interwały w dni nietreningowe. Bądź jeżeli nie robisz interwałów w dni nietreningowe, możesz zrobić każdego dnia lżejszy trening. I tu nie ma żadnego problemu, żeby zrobić lekki trening, ale każdego dnia. A więc żaden problem, żeby robić codziennie treningi w okresie redukcyjnym, ale oczywiście te treningi będą dużo, dużo lżejsze. Dlatego, tak jakbym miał to podsumować, to trening wygląda całkowicie inaczej w okresie masowym, a więc budowania sylwetki, a inaczej wygląda trening w okresie redukcyjnym, kiedy ty tą sylwetkę podtrzymujesz i dbasz tylko i wyłącznie, starasz się pracować nad jakością mięśnia. Nie nad ilością, bo tak jak już Wam powiedziałem, ja już jestem na limicie genetycznym, a więc już tej ilości nie zbuduję, bo ta ilość już została zbudowana, z czego jestem bardzo zadowolony. Ale można tutaj pracować jeszcze nad jakością, a więc jeszcze jest dużo do zrobienia, jeżeli chodzi o gęstość, jeżeli chodzi o docięcia, więc jakość może być lepsza tej sylwetki. I jakbym chciał to tak jeszcze podsumować na koniec. Kawusia, sekunda.
Jakbym chciał to tak na koniec podsumować, to bardzo fajnie jest robić trening, jeżeli chodzi o okres masowy, 4 razy w tygodniu bardzo ciężki trening i po treningu robić cardio. To naprawdę jest coś pięknego i tak moim zdaniem jest optymalnie. To jest moim zdaniem optymalne. 5 razy w tygodniu trenowanie jest za dużo moim zdaniem i tutaj będzie brakowało regeneracji. Dlatego 4 razy w tygodniu, ja mówię tutaj o treningu typu split, a więc ciężki trening, który jest na dużych obciążeniach. Jeżeli chodzi o okres redukcyjny, to zalecam 4 treningi i w dni nietreningowe interwały po 25 minut lub trenować każdego dnia, ale lżej. A więc ten trening będzie lżejszy, ale można trenować każdego dnia. To nie jest żaden problem. Myślę, że ja Wam wyjaśniłem, jak wygląda mój punkt widzenia. Ja uważam, że to, co ja mówię, się sprawdza na moich podopiecznych. Bardzo dobrze się to sprawdza na moich podopiecznych i bardzo dobrze się to sprawdza w moim przypadku. A więc nie widzę tutaj przeciwwskazań, nie widzę, dlaczego nie miałoby się to sprawdzać w Twoim przypadku. A więc spróbuj, jeżeli się sprawdza to w Twoim przypadku, to skomentuj mój materiał. Jeżeli uważasz inaczej, no to skomentuj, że Patryk, moim zdaniem się mylisz, uważam inaczej. Na razie, cześć, pozdrawiam. Jak zwykle to robię, bum, przypineczka, łapa sieci. Na razie, cześć, pozdrawiam.